Dobra, wszystkie już są gotowe praktycznie. Tylko będę musiał poobcinać, ale jak one ładnie wyglądają. Prezentują się naprawdę, naprawdę ładnie. Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek z robienia gum spinningowych. Pokażę wam dzisiaj e, dwa nowe modele gum, które zrobiłem. Jeden dziesięciocentymetrowy, drugi szesnasto. E, te wyroby już nie będą z modeliny, tylko, tylko z drewna. Pod ostatnim odcinkiem była naprawdę świetna aktywność, także mam nadzieję, że i ten film wam się spodoba, bo mógłbym w sumie robić dużo takich filmów. Ja lubię majsterkować, lubię robić własnoręcznie rzeczy. No ale to tylko zależy od was. Ja już więcej nie przedłużam, teraz przejdziemy do openingu paczuchy, gdzie zamówiłem sobie trochę rzeczy do robienia gum i zaraz yy, przenosimy się do garażu. Dobra, a więc standardowo yy, zaczniemy od otwierania paczuchy. Yy, zamówiłem tutaj sobie yy, silikon. O kurde, chyba to nie otworzę. A jednak otworzę. Zamówiłem sobie silikon yy, oraz yy, soft plastic do gum. Yy, I chyba tyle zamówiłem. Nie jestem pewien szczerze, bo ta paczka leży u mnie tydzień, a ja to zamówiłem chyba z dwa tygodnie temu. Yy, o. O. Yy, tym razem zamówiłem sobie trochę więcej tych rzeczy. Dobra. Yy, a więc tak. Dwa barwniki białe do gum. Dwa takie barwniki. E, tutaj jest oczywiście katalizator, czyli utwardzacz do silikonu. O, kilogram, aż kilogram silikonu. Oraz e, soft plastic. Tym razem wziąłem e, soft plastic clear. Chcę zobaczyć, czy będzie lepszy od tego zwykłego soft plastiku, bo ten soft plastic zwykły trochę śmierdzi taką chińską gumą. E, no, a więc e, z unboxingu to tyle. Dobra, a więc jesteśmy już w garażu. Tu jak widzicie mam już gotowe gumy, które wam rozdam. Oczywiście wyniki konkursu będą w trakcie filmu, także nie skipujcie. I ogólnie miałem zrobić tak, że rozdam trzy gumy trzem osobom. W sensie wiecie, yy, każda osoba dostała po trzy gumy. Ale odbiór był tak super, tak super odebraliście ten konkurs i tyle osób brało w nim udział, że stwierdziłem, że wylosuję pięć osób, które dostaną po cztery gumy. I tak się te gumy tu prezentują. Będziemy dzisiaj robić znak rozpoznawalny, to takie i. Jeszcze nie wiem dokładnie jak to zrobię, ale coś wykombinujemy. Ale te gumy naprawdę, naprawdę prezentują się bardzo, bardzo ładnie. Tutaj jak widzicie mam model gumy szesnastocentymetrowej. Coś takiego. To, to tu jest wyrzeźbione, także to będzie ładnie widać w gumie. Przynajmniej taką mam nadzieję. Coś takiego. szesnaście centymetrów.
Duży, duży kaliber, oczywiście ładnie podpisane lutownicą, żeby nie było. Coś takiego. Chciałem wam pokazać efekt yy, odlania tej dziesięciocentymetrowej gumy, ale niestety nie zaschło mi. Nie wiem dlaczego, trzeci dzień już tak stoi i nie chce zasnąć. Możecie napisać w komentarzu, od czego to jest zależne, bo katalizatora dodałem tyle, ile było potrzeba do silikonu, a niestety mi nie zaschło jeszcze. Tutaj mam oczywiście z klocków Lego y, taką jakby formę, do której wsadzę gumę i zaleję silikonem. I myślę, że tym się najpierw zajmiemy, bo będę musiał długo strasznie czekać pewnie, aż to zaschnie, ten silikon. Więc y, zrobimy sobie tutaj miejsce, te gumy powsadzam na razie do paczki i, i zajmiemy się tą y, gumą szesnastocentymetrową. Dobra, położyłem je sobie tutaj obok, ale naprawdę dużo tych gum mi wyszło. Bardzo dużo. Dobra, teraz zajmiemy się tym y, modelem gumy, szesnastocentymetrowym modelem. Chcę o, zrobić go tak do góry nogami, o, żebym łatwiej miał później wyciągnąć ten model. I myślę, że zrobię sobie to tutaj na stole, tylko będę musiał tutaj trochę sprzątnąć. Nie no, ale te psy to by się mogły uspokoić chociaż na chwilę. Dobra, mam tutaj już y, przygotowane miejsce, mam silikon oraz y, katalizator. Od razu przepraszam za psy w tle, ale no cóż, naprzeciwko mojego domu jest schronisko, więc no nic na to nie poradzę. Dodajemy najpierw silikon. O nie, nie mogę odkręcić. O, masakra. O, jest. Dobra. Odkręciłem. Lejemy tego, myślę, że trzysta mililitrów będzie ok. Tak mi się wydaje. Nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobrze. trzysta mililitrów zalewamy. Teraz odmierzę sobie katalizator i, i go dodam tutaj do, i go dodam do silikonu. Kurde, ale pierwszy raz mieszam tak dużą ilość i to idzie opornie strasznie. Jak to już mamy wymieszane, to lecimy z zalewaniem. Przygotowałem sobie tutaj taki na środku taką belkę z klocków Lego, żeby, żeby ta forma drewniana nie poszła mi do góry, bo ostatnio zauważyłem, jak zalewałem tą dziesięciocentymetrową gumę, że ta forma lubi sobie wypłynąć do góry. O, zaczniemy zalewanie od ogona tutaj. Powoli.
Nie, klocek mi się utopił. O masakra. Dobra, widzowie, miałem tutaj masę problemów technicznych. Guma zaczęła mi się obracać, ten, ta forma drewniana zaczęła mi się obracać, ale e, stwierdziłem, że po prostu położę ją na bok. Położę na bok i zobaczymy, czy tak wyjdzie. E, czy będzie ta forma dobra w takim wydaniu. Dobra, jeszcze rozrobię trochę tego silikonu, bo wyszło za mało. Niestety. Dobra, formę mam gotową, tyle że jest pod tym wszystkim, bo nie wiem, czy wyjdzie. Położyłem gumę tak, wiecie, płasko po prostu. A teraz przechodzimy do, yy, do oznakowania tych oto gum na konkurs. Dobra, a więc przygotowałem sobie tutaj taki drut, który będę wbijał od ogonka. Pokażę wam od razu jak. Coś takiego. Coś takiego będę wbijał i maczał w soft plastiku rozgrzanym. W tym płynie, który zalewałem w tę formę, żeby ta guma właśnie wyszła. I będę dawał markerem takie I, które widzieliście na, na poprzednim filmie zrobienia gum. Na tych już, które wyszły, ale wtedy dałem po prostu markerem i to był największy błąd. Dlatego, że po prostu ten marker później barwił wszystko na czarno. Wszystko, gumy, wszystko było później czarne. I to był największy błąd, dlatego nie chcę wam zepsuć pudełeczka spinningowego i po prostu zrobię takie I i zamoczę w tym, w tej cieczy, którą zalewałem po prostu, z której robiłem te gumy. Coś takiego, takie I będzie na każdej gumie. O, teraz będzie lepiej widać. Coś takiego. I tak robię z każdą gumą i yy, pokażę wam już yy, wszystkie gotowe. Nie będę wam pokazywał pojedynczo, jak wszystkie robię, bo to by zajęło zbyt dużo czasu. <laughs> Jak widzicie, wszystkie już mają znamię producenta. Oczywiście moje. <laughs> No i teraz muszę rozgrzać soft plastic. Dotychczas używałem tego soft plastiku K pięć i to jest zwykły ten soft plastic i on trochę śmierdzi taką chińską gumą, więc no tak średnio się nadaje. A dzisiaj y, dostałem w paczuszce, y, znaczy dostałem, no kupiłem sobie soft plastic clear y, i zobaczymy, czy ten soft plastic będzie lepszy od tamtego. Y, szczerze to mam taką nadzieję, bo zapłaciłem za ten trochę więcej niż za tamten. Naprawdę już nie mogę się doczekać, aż zrobię te szesnastki, te dziesiątki i więcej tych modeli i pójdę w końcu je testować, bo naprawdę kompletnie nie miałem czasu ostatnio, a jak miałem, to pojechałem sobie na stawy Borki yy, O, i na Grzegorzewice. Film z Grzegorzewic widzieliście, a z Borków niestety filmu nie będzie, bo kompletnie nic nie udało mi się wyciągnąć na grunt. Oczywiście łowiłem i kompletnie nic nie wyciągnąłem. Nie wiem dlaczego. Próbowałem na wszystko, niestety nie dopisał mi dzień. Ale teraz, skoro jest pogoda jaka jest, to mam nadzieję, że jak już skończę robić te gumy, to na te gumy będę jeździł i łowił na spinning, bo naprawdę, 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 naprawdę nie mogę się doczekać, aż w końcu pojadę na spinning z tymi gumami. Dobra, teraz zalewamy ten clear soft plastic. O, jeszcze jest nawet zapieczętowany, widzicie? Nówka sztuka. To mi się podoba. No. O nie, kradną komuś auto. O masakra. Dobra, ja to muszę przedziurawić. O. No niech to przestanie być. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale zawsze jak jakikolwiek alarm, albo ktoś trąbnie, albo cokolwiek, to te wszystkie psy na mojej ulicy wszystkie zaczynają szczekać od razu. Nie no, masakra. Dobra, a więc zalewamy już. Alarm i psy się uspokoiły. No dobra, alarm się tylko uspokoił, bo psy to cały dzień tutaj szczekają. Yy, zalewamy tak od serca tego. O, o masakra, ty, bo ja to całe wleję. Ile tu jest w ogóle? <gasps> Tu nawet litra nie ma, dobra, to starczy. I szczerze mówiąc, ten plastik, ten soft plastik o wiele ładniej pachnie. Ładniej pachnie, o wiele. I wygląda jak takie mleczko. Dobra, teraz wsadzam to do mikrofalówki i zobaczymy się, jak już będzie gotowe. Dobra. Też wali trochę plastikiem, ale jest jakość tego jest o wiele, o wiele lepsza. Dobra, teraz gumę w tym maczamy i umieszczamy na kołeczku. Zaraz wam pokażę. Tutaj mam taki kołek z Leroy Merlin i ta guma będzie mi zwisać i tu wszystko mi będzie kapać, a ja sobie to po prostu później oderwę, bo to będzie łatwe do oderwania i wsadzę z powrotem tutaj, roztopię i będzie materiał na kolejne gumy. <laughs> Z tym właśnie o tyle fajne jest, że tutaj nic nie ginie, wszystko można później z powrotem zamienić w gumę, więc nawet jak guma się nie uda, można ją później wrzucić do tego i wrzucić do pojemniczka z... wrzucić do tego pojemniczka żaroodpornego i z powrotem będzie e, można zrobić z tego gumę, więc to jest o, o tyle fajne.
Dobra, teraz każdą gumę muszę tutaj zamoczyć w tym. Opa. Ogonków nie chcę do końca zamaczać, żeby po prostu pracy nie zepsuło. Taki mały niby szczegół na gumie, ale trochę roboty przy tym jest. I w ogóle chcę się za zacząć bawić w malowanie gum, więc jak ta szesnastocentymetrowa mi wyjdzie, no to myślę, że będzie, będzie malowane. Bo kupiłem sobie spraye, kupiłem sobie farby, więc będę na pewno malował te gumy. Czy będzie mi to wychodzić? Raczej nie, <laughs> ale z czasem pewnie zaczną mi wychodzić w miarę konkretne modele. Oczywiście efekty gum i malowania będziecie mieli na moim Instagramie, także koniecznie obserwujcie, macie nazwę teraz na ekranie. A ja skończę te wszystkie tutaj gumy yy, zamaczać i, i zobaczymy się, jak już wszystkie będą gotowe. Dobra, patrzcie na to, ogólnie one wyszły teraz super, one się świecą jeszcze ładniej niż się świeciały. Nie no, mega, mega, mega. Patrzcie na tą zieloną, jak się ładnie świeci. Ja, ale one będą robotę robiły, mówię wam. Coś pięknego. Oczywiście nie wszystkie mi wyszły i nie wyszły mi idealnie, ale yy, przy użyciu noża wszystko tutaj poprawię i będzie git. Będzie naprawdę, naprawdę git. Będą mega ładne, ale ta jest sztos, ludzie. Sztos guma, naprawdę. Ten plastik jest o wiele lepszy od tamtego, którego używałem wcześniej. Ależ połysk. Coś, coś, coś pięknego. Ogólnie już wszystkie mi pozasychały, więc mogę powyciągać te druty i będę musiał wziąć się za obcinanie tych niepotrzebnych części, które się zrobiły z tej gumy, która spływała. I to wszystko, o takie kawałeczki, takie tych gum, wrzucam z powrotem do tego pojemniczka, bo one jeszcze nadadzą się na kolejne gumy. Więc tutaj wiecie, tutaj nic nie ginie na tym stole u mnie. W ogóle wyrobiłem sobie taki fajny stół i mam teraz gdzie robić gumy. Nie muszę robić na podłodze, jak w ostatnim filmie. Mam stolik do robienia, wszystko elegancko. Dobra, wszystkie już są gotowe praktycznie. Tylko będę musiał poobcinać, ale jak one ładnie wyglądają. Coś, coś mega, mega pięknego. Ta niebieska, ta niebieska, ja cię kręcę. Coś, coś wspaniałego, ale efekt fajny. Będę na pewno korzystał częściej z tego efektu, ale piękne. No, widzicie to coś ładnego. Teraz yy, poucinam te końcówki, które są, yy, które powstały podczas spływania tego soft plastiku. O, dokładniej tutaj te końcóweczki takie.
I widzimy się, jak już te gumy ogarnę. Będziemy je pakowali, będziemy e, pisali specjalne karteczki dla zwycięzców i jak już to skończę, to będziemy losować zwycięzców tego konkursu, tych ładnych, mega ładnych gum. Dobra, patrzcie, jak te gumy super wyszły, tak się świecą. Ależ, ależ super. Każdy, każda guma jest oczywiście podpisana. E, będzie, będzie dodatkowo jeszcze karteczka, której jednak wam nie pokażę, bo stwierdziłem, że dla każdego karteczkę napiszę własnoręcznie i własnoręcznie ją podpiszę. Także, także wyszedłem z taką inicjatywą, ale patrzcie, no według mnie one są piękne. Bo jakby model gumy był bardziej dopracowany, to te gumy były po prostu idealne. Yy, ale ta szesnastka, ta dziesiątka, jak mi wyjdą, to tamte gumy będą naprawdę potężne, potężne będą. Jeżeli chcecie konkurs na kolejne gumy, na te szesnastki i na dziesiątki, to napiszcie w komentarzu, a ja nagram odcinek z testowania tamtych gum i e, dodatkowo w tym samym odcinku zrobimy konkurs, ale no to zależy tylko wyłącznie od was. Ale patrzcie na coś, coś, coś pięknego. Prezentują się naprawdę, naprawdę ładnie. Teraz popakujemy e, te gumy w torebeczki. Mam tu takie specjalne, które będę pakował. Do jednej takiej zapakuję wszystkie gumy, które dana osoba wygrywa i zrobimy takie, takie miksy. Zielonych gum wyszło mi sporo, bo robiłem też dla siebie zielone gumy i trochę zaszalałem i wyszło ich więcej niż chciałem. Ale to dobrze, to mniej więcej każda osoba dostanie po jednej zielonej gumie. Teraz tak, tutaj będą, będzie jedno miejsce, tutaj będzie drugie miejsce, tutaj będzie trzecie miejsce, tutaj będzie czwarte miejsce, no i oczywiście piąte miejsce. I teraz wybieramy gumy. Jak widzicie, zielonych jest sporo, dlatego dam do każdego, do każdego setu po jednej zielonej. Coś takiego, coś takiego. Opa. Coś takiego. Coś takiego. Tutaj damy niebieską. A te niebieskie naprawdę mi się podobają. Tutaj też damy niebieską. Tutaj damy złotą. Damy tutaj srebrną. Tutaj damy taką mieszaną srebrną z zielonym. O masakra. Tutaj damy jeszcze złotą. Tutaj damy jeszcze taką zwykłą, zieloną.
Tutaj również zwykła zielona. Tutaj taka złoto-zielona. I tutaj taka srebrno-zielona. I teraz to popakuję. Dobra, jak widzicie, tutaj mam już przygotowane. Jeszcze będę musiał odessać powietrze z tych paczek, żeby to ładniej wyglądało. I oczywiście powsadzam do każdej, znaczy nie powsadzam, tylko przykleję do każdej yy, karteczkę, z, yy, na której będą miłe słowa dla wygranych oraz mój podpis. I mam nadzieję naprawdę, że ci, co wygrają, złowią coś na to, bo te gumy prezentują się no według mnie ładnie. Jak na pierwsze gumy nigdy nie przypuszczałbym, że wyjdą mi tak ładnie. Myślałem, że wyjdą mi jakieś badziewne i w ogóle, a wyszły mega, mega ładnie. Te niebieskie, srebrne, zielone, naprawdę mega, mega, mega. Będę na pewno starał dopracować się ten model. Spróbuję ten dokładnie model zrobić z drewna i oddać formę, tylko wiadomo, do, do te ogonki trochę, trochę dopracuję, bo one są e, takie, wiecie, trochę nierówne, bo to wiadomo, modelina, ale pracę mają e, fajną, fajnie tym ogonkiem tak pomardują e, w opadzie i w jednostajnym prowadzeniu, także e, mam nadzieję, że wygrani coś na to złowią. Jeżeli tak, to koniecznie napiszcie do mnie na Instagrama, e, pochwalcie, zróbcie fotę. To mi nadal nie zaschło, ja nie wiem, o co z tym chodzi, to mi schnie od trzech dni. Co jest grane? Dobra, tutaj tą formę, która jest przytrzaśnięta cegłą, bo nie mogłem innego kamienia znaleźć, ani innego obciążenia, dlatego dałem tu cegłę. I tą formę zostawiam. Jeżeli wyjdzie, to pochwalę wam się na Instastory, także koniecznie obserwujcie mojego Instagrama. A ja biorę się za odessanie powietrza z tych, napisania karteczek i jak już będzie gotowe, to lecimy z losowaniem konkursu. Dobra, a więc bierzemy się teraz za losowanie. Wpiszę po prostu losowanie YouTube. Zobaczymy, czy coś wyskoczy. O, jest. Ra- YouTube Random Comment Picker. Bo chcę, żeby wszystko było uczciwie zrobione. I nie chciało mi się, od razu mówię, że nie chciało mi się nagrywać y, ekranu, pobierać program do nagrywania ekranu O B S a, bo, y, bo jestem leniem i mi się po prostu nie chciało. <laughs> O kurde, dziewięćset dwadzieścia siedem komentarzy? Ale wy jesteście świetni, widzowie, kocham was. Jeszcze raz sprawdzimy. Tak, dziewięćset dwadzieścia siedem. To już na pewno jest ten odcinek, także y, klikamy start. Pierwszy zwycięzca to jest y, Błażej Stenke. Także sprawdzimy teraz, y, czy Błażej zostawił łapkę, subskrypcję oraz czy obserwuje mój Instagram. Dobra, tak jest. Błażej spełniał wszystkie oczekiwania, także yy, piszę od razu do niego, że jest pierwszym zwycięzcą.
Do Błażeja już napisałem, także czekamy y, tylko aż odpowie. I teraz lecimy, losujemy kolejnego zwycięzcę. Uwaga, kręcimy. Dawid Łaczek. Ja sobie teraz sprawdzę, czy spełnia wszystkie wymagania i zaraz dam wam znać, czy jest zwycięzcą. Dobra, Dawid jak najbardziej spełnia wszystkie wymagania, także już napisałem do niego na Instagramie, czekamy tylko aż on też odpowie i lecimy z kolejnym zwycięzcą. Uwaga, losujemy. Jest kolejny, Bartek Mańka. Sprawdzamy teraz y, Bartka, czy wszystkie wymagania spełnił. A więc Bartek również spełnia wymagania, także super. Piszę już do Bartka, że jest trzecim zwycięzcą dzisiaj i żeby podał mi swoje dane do wysyłki. Dobra, super, także teraz przechodzimy dalej i losujemy czwartego zwycięzcę. Wiktor Pietrzyk. Sprawdzimy szybko pod względem wymagań, czy Wiktor się kwalifikuje. Tak jest, Wiktor też się kwalifikuje, także super. Piszemy do Wiktora, że jest czwartym zwycięzcą i losujemy piątego, już ostatniego. Dobra, napisałem do Wiktora, teraz losujemy kolejną osobę. Już ostatnią. Karol Lubański. O, nawet napisał P S, ile cię kosztował ten odcinek. No to tamten odcinek kosztował mnie około e, dwieście, lekko ponad dwieście złotych, coś takiego. A ja teraz sprawdzam Ciebie, czy y, zaliczasz się pod względem wymagań i jeżeli tak, to od razu do Ciebie piszę. Jeju, ale Wy macie naprawdę długie te niki, ciężko mi jest to wszystko tutaj y, wpisywać, ale dobra, dałem radę. Piszę właśnie do Karola, że jest ostatnim już zwycięzcą, piątym. Dobra, super. Także do każdego zwycięzców już napisałem. Teraz czekam tylko, aż mi odpowiedzą. I jeżeli mi odpiszą, to oczywiście od razu lecę na pocztę, wysyłam. Y, mm, wszystko przeprowadzone pięknie, elegancko. Ja nie, nie ustawiam żadnych konkursów. Ja jestem uczciwym człowiekiem, uczciwym wędkarzem Polskiego Związku Wędkarskiego. I takim akcentem z wami będę już się żegnał. Chciałem wam jeszcze pokazać te formy gum. Niestety dziesiątka kompletnie mi nie zaschła jeszcze. Nie wiem dlaczego. Poprzednia forma gumy zaschnęła mi w dosłownie pięć godzin, nawet jak nie mniej. A mm, jak widzicie, ta dziesiątka leży już trzy dni i nie chce mi zasnąć dobrze. Może to dlatego, że lałem na dwa razy. Będę musiał czekać. I y, oczywiście W następnym odcinku, jeżeli już wyschną mi te gumy, to polecimy na spinning, połowimy na te szesnastkę, na te dziesiątki i na te gumy, które teraz rozdałem. Dorobię sobie, no bo wszystkie wam rozdałem, które miałem tak naprawdę, a sobie zrobiłem tam z trzy cztery sztuki. <laughs> Ale zrobię sobie naprawdę masę tych gum i polecimy już na gruby spinning, bo naprawdę nie mogę się doczekać, aż będę łowił na te gumy. I koniecznie jeszcze zaobserwujcie mój Instagram, tutaj macie nazwę, bo na pewno będą jeszcze konkursy związane nie tylko z moimi gumami, ale też z innymi rzeczami, yy, więc koniecznie obserwujcie tego Instagrama, bo to będzie też jedno z wymagań, tak samo jak tego konkursu, także koniecznie obserwujcie, a ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka, mam nadzieję, że już z łowienia. Siemka!